Rozpościerają się przed nami te wielkie ekrany, które no zdecydowanie są nowoczesne, dlatego ten samochód ma całkiem przyzwoite sterowanie, takie powiedziałbym mocno z Mercedesa, bo wybierak skrzyni biegów z R do góry, z D na dole i z parkingiem tutaj. Do tego sterowanie wycieraczkami tutaj, proszę bardzo. To jest bardzo mercedesowskie. Te przyciski od szyb i od lusterek również przypominają to, co można zobaczyć w Mercedesach, ale całość jest fajnie zmontowana, fajnie to wszystko wygląda. To oczywiście nie jest drewno, to oczywiście nie jest prawdziwa skóra, to nie jest prawdziwe aluminium, ale sprawia dobre wrażenie. Do tego co? No, jest to nowoczesne, mamy fajne przyciski na kierownicy, co prawda nie mamy potencjometra od radia, ale możemy sobie radiem też sterować tutaj, oczywiście to się bardzo brudzi, ale to myślę, że są szczegóły. Mamy do tego przycisk, który sobie możemy programować, on nam szybko ustawienia pojazdu wywołuje, możemy sobie tu szybko wyłączyć to, co nas denerwuje, chociaż te systemy nie są tutaj jakieś takie bardzo denerwujące.